Tekst biblijny, który zaprasza nas w najbliższą niedzielę do wspólnego rozważenia, to fragment Ewangelii Świętego Mateusza, w którym opowiedziana jest historia wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Można powiedzieć, że nawet jak na Biblię jest to fragment, który jest przepełniony symboliką, jest to fragment przepełniony odwołaniami do proroków Starego Testamentu, fragment pełen radości, fragment też pełen pytań, które stawia przed nami. Można też powiedzieć, że jest to fragment, który jakby troszeczkę nie pasuje nam w kontekście roku kościelnego do rozważenia. Przecież Jezus wjeżdża do Jerozolimy i już z tej Jerozolimy nie wyjedzie. On wyjdzie z Jerozolimy, ale będzie na swoich plecach niósł krzyż. Dlaczego ten fragment dany jest akurat na pierwszą niedzielę Adwentu? Bo rozpalenie tej świecy jest początkiem roku kościelnego. To pierwsza niedziela Adwentu. Zaczyna się coś, a jednocześnie historia, którą będziemy chcieli rozważać, to historia, która jest końcowym akordem ziemskiej działalności Jezusa Chrystusa. Jest wiele pytań, które stawia przed nami ten tekst. Pytań, które stawiali sobie czy wątpliwości faryzeusze również, widząc Jezusa, widząc tłum, który się raduje, mówili, nic już nie osiągniemy, przecież cały świat idzie za nim. Będziemy starali się na kilka z tych pytań odpowiedzieć. Być może pojawią się kolejne, być może zastanowimy się również nad tym, dlaczego tak wiele radości, dlaczego ludzie, którzy do tej pory gdzieś powątpiewali, akurat wtedy, gdy Jezus wjeżdżał do Jerozolimy, z pełną radością wołali Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. Spróbujemy sobie na to wszystko odpowiedzieć wspólnie razem. Dlatego zapraszam w najbliższą niedzielę, w pierwszą niedzielę Adwentu, by wspólnie razem rozpocząć rok kościelny, by wspólnie razem rozważyć tekst. A jak on dokładnie brzmi, słuchajmy się teraz. Jest to fragment z Ewangelii według świętego Mateusza z 21 rozdziału, gdzie od pierwszego wiersza tak czytamy. A gdy się przybliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: idźcie do wioski, która jest przed wami, a wnet znajdziecie oślicę uwiązaną i ośle z nią. Odwiążcie i przywiedźcie mi je. A jeśli by wam kto coś rzekł, powiedzcie, Pan ich potrzebuje, a on zaraz puści je. A to stało się, aby się spełniło, co powiedziano przez proroka mówiącego: powiedzcie córce syjońskiej, oto król twój przychodzi do ciebie, łagodny i jedzie na ośle, źrebięciu oślicy podjarzemnej.
Poszli więc uczniowie i uczynili, jak im rozkazał Jezus. Przywiedli oślicę i źrebię i włożyli na nie szaty i posadzili go na nich. A wielki tłum ludu rozpościerał swe szaty na drodze, inni zaś obcinali gałązki z drzew i słali na drodze. A rzesze, które go poprzedzały i które za nim podążały, wołały, mówiąc: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. Hosanna na wysokościach. Zapraszam w najbliższą niedzielę, by wspólnie razem pochylić się nad słowem wyjętym z Ewangelii według świętego Mateusza.